Ten będzie dla mnie, jestem niższy.
O, aż tak. Do tego stopnia.
Każdy będzie miał własny ten.
To działa, panowie, panie?
Dzień dobry Państwu przede wszystkim.
Dziękuję z góry.
Dzień dobry.
O, super.
Dobrze, szanowni Państwo, czy można zaczynać?
Sekundkę. Do góry. O. Jest.
Można? Okej. Okay. Dzień dobry, szanowni Państwo, na konferencji Konfederacji w sprawie mechanizmu i oceny, oceny praworządności w Polsce. piątego listopada tego roku Parlament Europejski przyjął właśnie mechanizm praworządności, łączenia praworządności z, z wypłatą unijnych środków na kolejne lata. My jako Konfederacja jasno mówimy, że jest to skandaliczne. To, na co zgodził się rząd Mateusza Morawieckiego, kiedy mógł zablokować, zawetować taki mechanizm w prawie Unii Europejskiej, to jest skandal. Taka sytuacja nie może mieć miejsca. Pozwoliło to na to, że Unia Europejska de facto może w dużo prostszy sposób niż wcześniej ingerować w wewnętrzne sprawy Polski. I jest to właśnie kwestia, powód, dla którego to jest możliwe, to jest kwestia właśnie nieudolności rządu polskiego w kontaktach z Unią Europejską. Zamiast grać twardo, zamiast jasno przedstawiać nasze, nasze warunki, nasze interesy, to rząd Mateusza Morawieckiego pozwolił na to, by za po prostu przekupienie, by za to, że może otrzymywać pieniądze z Unii Europejskiej, i tu trzeba właśnie podkreślić, może otrzymać, a wcale nie, nie oznacza to, że w stu procentach je otrzymamy, właśnie sprzedał część naszej suwerenności na rzecz Unii Europejskiej, bo pozwolił na to, by Unia decydowała o tym, co jest w Polsce praworządne, a co w Polsce nie jest praworządne. Więc proszę teraz o głos pana prezesa Janusza Korwin-Mikkego.
Więc zacznijmy od tego, proszę Państwa, że przyczyną tego jest to, że rząd PiSu dość nagminnie łamie zasady praworządności, łamie zasady cywilizacji europejskiej, łamie zasady państwa prawa i to, się, to jest, stało się przyczyną, że nawet taki dziwny organizm jak Unia Europejska to dostrzegło, prawda, i się tutaj, tutaj złości. To jest jedna sprawa. Skandaliczne działanie rządu PiSu. A druga sprawa, że oczywiście nie należy dopuszczać, żeby za pieniądze sprzedawać suwerenność. No, powiedzmy sobie jasno, powiedzmy sobie jasno, yy, sytuacja yy, kraju doprowadzona przez politykę PiSu yy, finansowa jest, jest, jest fatalna i dlatego PiS się łamie i yy, godzi się sprzedawać za te trzydzieści srebrników czy trzy tysiące srebrników, prawda, naszą suwerenność. I tyle.
Dobrze, proszę też o głos pana prezesa Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, szanowni państwo, to nie jest żaden mechanizm praworządności, to jest mechanizm szantażu finansowego i ingerencji w wewnętrzne sprawy Polski. Temu się stanowczo sprzeciwiamy. Z naszymi krajowymi przestępcami, Morawiecki et consortes et tutti quanti, poradzimy sobie, mam nadzieję, przed naszymi sądami, naszymi trybunałami, stawiając ludzi, którzy odpowiadają za systemowe już dzisiaj łamanie prawa. Ale wara eurokołchozowi, wara Brukseli od naszych spraw wewnętrznych. Przypomnijmy jeszcze, że historia choroby zawiera także element publicznego kłamstwa. Kłamstwa ze strony premiera Mateusza Morawieckiego, który przyjechał z Brukseli pobrzękując paciorkami, które mu tam obiecano, a w istocie wyraził zgodę na to, żeby ten mechanizm dzisiaj mszczący się na nas został z przyzwoleniem także Warszawy w obecnym składzie implementowany. I to jest wielostopniowy, wielopoziomowy skandal, hańba. Ci, którzy stoją dzisiaj na narodu czele, muszą ponieść tego konsekwencje i nie jakieś tam, wiecie państwo, moralne wyroki przed sądem historii przyszłych pokoleń. Mam nadzieję, że jeszcze to pokolenie będzie oglądało Morawieckiego, Dworczyka i ich ministrów przed sądami i trybunałami, gdzie oczywiście ku uciesze gawiedzi będą się nawzajem sypać, pokazywać palcem i zwalać winę jedni na drugich. Ale wara eurokołchozowi od polskich spraw wewnętrznych.
To, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to kwestia sporej hipokryzji, jaką widać w Unii Europejskiej. Komisji Europejskiej nie przeszkadzał w zasadzie fakt tego, że budowa Nord Stream dwa bardzo mocno ingeruje tutaj w wewnętrzny rynek Unii Europejskiej. Fakt, że Niemcy także stawiają kolejne tutaj elektrownie też węglowe, nie przeszkadza Unii Europejskiej. Nie przeszkadza im to, że Niemcy wycięli puszczę w Hambach, a w Polsce przeszkadza, czy, czy, a, a w Unii Europejskiej przeszkadzają Polska i Węgry. To jest kolejny wyraz tego, że tam, gdzie realnie jest władza, władza w Unii Europejskiej, to właśnie jest nasz zachodni sąsiad. I my nie możemy jako Polacy pozwolić na to, aby ta ingerencja um, cały czas była większa. Więc tak jak powiedziałem na początku, przeciwstawiamy się temu, by taki mechanizm dotyczący praworządności w ogóle zadziałał. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.